Hej, przedstawisz się?
Tak, no. Cześć, jestem Patrycja Wąsala-Oponowicz. Ja tu tylko sprzątam. <laughs> Założycielka i główna projektantka. Coś jeszcze? Nie. Tyle. I myję podłogę czasem.
Cześć.
Cześć.
Przedstawisz się i powiesz, czym się zajmujesz?
Mam na imię Paola, jestem brand managerem w Wasali. Czym się zajmuję? No, głównie sklepami stacjonarnymi, czyli od znalezienia lokalizacji poprzez wykończenie, otwarcie i późniejsze funkcjonowanie.
Hejka, przedstawisz się, powiesz, czym się zajmujesz?
Hejka. Cześć, jestem Arleta i jestem VM menadżerem i zajmuję się zagospodarowaniem pięknie tej przestrzeni.
Hejka, przedstawisz się i powiesz, czym się zajmujesz?
Cześć. Cześć, mam na imię Izabela, jestem koordynatorką sklepów stacjonarnych i w naszej marce zajmuję się wszystkimi kwestiami operacyjnymi sklepów, zatowarowaniem, dostawami takimi regularnymi i taką ścisłą współpracą ze sklepami odnośnie codziennego funkcjonowania.
Co robisz aktualnie?
Odpadła nam klamka, za 15 minut otwieramy, więc będę próbować ją reanimować. Magdaleno, mam pytanko, co robisz i czym się zajmujesz w naszej marce?
Hejka, jestem menedżerem działu marketingu. Zajmuję się produkcją sesji zdjęciowych, contentem, wszystkimi naszymi platformami w mediach społecznościowych i wszystkim, co się wiąże z marketingiem. Na przykład teraz robię zdjęcia naszej przepięknej przestrzeni.